Ruszyła kolejna edycja Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego. Do dyspozycji mieszkańców jest w tym roku siedem i pół miliona złotych.
Z czego dwa miliony dwieście tysięcy złotych na tak zwane projekty miejskie i kwota pięć milionów trzysta tysięcy złotych na projekty osiedlowe. Tych projektów jest trzydzieści. Przypomnę, że mamy dwadzieścia trzy jednostki pomocnicze, czyli nasze rady osiedli.
Dostępna kwota różni się w zależności od rodzaju projektu, czy jest to zadanie inwestycyjne, czy na przykład organizacja jakiegoś wydarzenia. W przypadku osiedli limit zależny jest także od liczby mieszkańców. Na projekty miękkie zarezerwowana kwota na jedno zadanie to sto tysięcy złotych dla zadań miejskich i pięćdziesiąt tysięcy złotych dla osiedlowych. Zadania twarde to jeden milion dwieście tysięcy złotych w przypadku miejskich oraz do maksymalnej kwoty przyznanej osiedlom.
Jeśli mówimy o tych najmniejszych, to są Brzeziny, to są Likuzy, to jest na przykład Zielona Górka czy Kortowo. To jest kwota powyżej stu sześćdziesięciu czy też stu siedemdziesięciu tysięcy złotych łącznie, która może zostać przeznaczona na projekty osiedlowe. Natomiast naszym największym, największą jednostką osiedlową są Jaroty, to jest przeszło dwadzieścia cztery tysiące mieszkańców. No i tam ta kwota wynosi powyżej czterystu czterdziestu tysięcy złotych.
Projekty do budżetu obywatelskiego można zgłaszać do szesnastego lutego. Ich autorzy powinni pamiętać, że do projektów należy dołączyć listy poparcia.
Wniosek miejski musi być poparty przez pięćdziesiąt osób, natomiast wniosek osiedlowy wystarczy jedna osoba. Po co to robimy? Po to, żeby rzeczywiście te pomysły, które są składane, żeby one służyły większej społeczności i pokazywały, czy rzeczywiście są one istotne dla przyszłej realizacji.
Przed złożeniem projektu autorzy powinni skonsultować go merytorycznie z komórkami organizacyjnymi Urzędu Miasta, jednostkami miejskimi oraz radami osiedli.
My jako Biuro Prezydenta Miasta i Dialogu Obywatelskiego oczywiście służymy pomocą nie tylko w godzinach pracy naszego urzędu. Specjalnie dla budżetu obywatelskiego przedłużyliśmy godziny pracy we wtorki i czwartki i również będziemy pełnić dyżury w co drugą sobotę, także od godziny dziewiątej w Biurze Obsługi Klienta można do nas przyjść.
Oceny merytorycznej zgłoszonych projektów będzie dokonywał zespół opiniujący. Wnioski powinny spełniać określone wymagania formalne.
Te wnioski muszą być zgodne przede wszystkim z przepisami obowiązującymi. Te wnioski muszą być zgodne z przepisami naszych planów zagospodarowania przestrzennego, muszą być one zgodne z finansowaniem I naszego budżetu wieloletniego i jednorocznego muszą być, nie mogą mieć znamion pomocy publicznej, gdyż takie wnioski będą odrzucane.
Projekty najłatwiej zgłosić online poprzez stronę w w w kropka głosuj obo kropka olsztyn kropka e u, ale można także w Kancelarii Ogólnej Urzędu Miasta Olsztyna, Plac Jana Pawła drugiego jeden, listownie na adres Biuro Prezydenta Miasta i Dialogu Obywatelskiego, Urząd Miasta Olsztyna, Plac Jana Pawła drugiego jeden, dziesięć sto jedenaście Olsztyn z dopiskiem OLSZTYŃSKI BUDŻET Obywatelski dwa tysiące dwadzieścia pięć, albo poprzez elektroniczną skrzynkę Urzędu Miasta Olsztyna na platformie ePUAP. Listę projektów do głosowania poznamy w połowie maja, a samo głosowanie odbędzie się między dwudziestym dziewiątym maja a dwudziestym trzecim czerwca. Zadania wybrane do realizacji poznamy jedenastego lipca.